Tak to jest z botami w teamie. <laughs> Ej, jaki gnój!
Widzisz, wyrzucić.
Jaki gnój! Ej, bo nie! Bot chce mnie wywalić. Zobaczmy, co zrobi bot.
<laughs> Siedzi o, ruszył się.
Okej, ruszył się, ruszył się.
Teraz się team killuje. <laughs>
<laughs> No, dostał laga znowu.
Top 10 Vietnam flashbacks.
To jest bot, kurde, na 130 pingu jeszcze.
Sneak attack.
<laughs> Jeszcze tak, wiesz, potęguje to jego bycie w
<laughs> Ale dostał z brzyna pięknie. Ej, obrzyn jest dobry.
Ej, obaj są kanały.
<laughs> Cały kurwa. Ty, w studzience są.
Ej, nie strzelaj, nie strzelaj. Do not shoot.
Nie! Obrzyn, why you do this to me, man?